Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie, rzeczywiście w wyjątkowym miejscu, Muzeum Katyńskie. Nie można tutaj być w tym muzeum i nie mieć emocji. Nie można tutaj być i nie wspominać tych, którzy w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści bestialsko byli mordowani przez Sowietów w obozach w Kozielsku, Ostaszkowie, w Katyniu, Bykowni. My chcemy o nich pamiętać. Tam zginęło ponad dwadzieścia jeden tysięcy polskich jeńców wojennych, więźniów, bez względu na to, jakie mieli przekonania, jakiego byli wyznania, ginęły także kobiety. Dziś to pokolenie wojenne powoli odchodzi i naszym obowiązkiem, nas żyjących, a także przyszłych pokoleń, jest przechowywanie pamięci. Dlatego, że nie ma przyszłości bez szacunku i pamięci o przeszłości. Mieliśmy okazję przed chwileczką zobaczyć duży fragment, ale jednak tylko fragment tego, co się znajduje w tym muzeum. Jak powiedział pan dyrektor, to jest dom relikwii katyńskich. Mamy tutaj artefakty grobowe, ale mamy też prawdziwe dzieła sztuki obozowej. Mamy pamiątki bardzo osobiste, obrączki, okulary, medaliki. I to wszystko musi wzbudzać w nas, Polakach, emocje. Za cierpienia, jakie przechodziliśmy w czasie drugiej wojny światowej, nie tylko ze strony Niemców, ale także ze strony Sowietów. W tym roku obchodzić będziemy osiemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej. I pomyślałam, że musimy to w jakiś szczególny sposób upamiętnić. I zdecydowałam, że w tym roku po raz pierwszy ogłosimy ogólnopolski konkurs plastyczno-literacki Polskie Serce Pękło Katyń czterdzieści, bo tam pękło polskie serce. Chcemy zaprosić do udziału w tym konkursie młodzież szkół średnich. Konkurs będzie zarówno konkursem plastycznym na pocztówkę z Katynia, ale także konkursem literackim Dlaczego musimy pamiętać o Katyniu. Ten konkurs będzie trwał dwa miesiące, rozpocznie się pierwszego lutego, będzie trwał do dwudziestego trzeciego marca. Natomiast uroczysta, wyjątkowa gala wręczenia nagród i wyróżnień odbędzie się dwudziestego czwartego kwietnia w sali kolumnowej Polskiego Parlamentu. Są dzisiaj ze mną minister obrony narodowej, minister spraw wewnętrznych i administracji, minister edukacji narodowej, a także prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Panowie zgodzili się, za co jestem ogromna, ogromnie wdzięczna, ponieważ to dodaje rangi temu konkursowi, temu upamiętnieniu naszych bohaterów. Zgodzili się wejść do Komitetu Honorowego tej inicjatywy, a przewodniczącym tego Komitetu Honorowego będzie prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Na czele komisji konkursowej będzie stał i przewodniczył jej pan profesor Tadeusz Wolsza. Wszystkie informacje szczegółowe będą zamieszczone na stronie internetowej Sejmu, ale także, o czym zapewne powie pan minister edukacji narodowej, ta informacja dotrze do wszystkich szkół średnich na terenie całej Polski, ponieważ bardzo bym chciała, żeby to był konkurs rzeczywiście ogólnopolski, żebyśmy zachęcili, i tu apel do nauczycieli, żebyśmy zachęcili wszystkich uczniów do tego, żeby tę pamięć w sobie przechowywali, żeby się tym zainteresowali, bo jest to zbrodnia, która tylko dzięki temu, że rodziny katyńskie domagały się jej wyjaśnienia, że walczyły o godność tych, którzy tam bestialsko zostali zamordowani, to przecież przez kilkadziesiąt lat o Katyniu nie mówiło się nic. To dzięki uporowi rodzin katyńskich, niezależnych historyków, a także większości polskiego społeczeństwa udało się stworzyć takie miejsce jak to Muzeum Katyńskie, które jest wyjątkową, jedyną na świecie taką placówką, w której znajdujemy milczące dowody tamtej zbrodni. Gdyby ktoś kiedyś chciał powiedzieć, że to nie w tym czasie, to nie Sowieci, to nie da się tego ukryć, bo na tych pamiątkach, które tutaj są przechowywane, jest, są napisy mówiące i świadczące o tym, kto tutaj zginął, bo mamy też nieśmiertelniki, ale także w którym to było roku. Po ubraniach możemy rozpoznać, w jakich miesiącach. Musimy dbać o tę pamięć i mam ogromną nadzieję, że bez względu na to, kto w przyszłości będzie marszałkiem polskiego Sejmu, ta inicjatywa zapoczątkowana w tym roku będzie się rozwijała przez kolejne lata, może w innej formie, ale żebyśmy jednak temu młodemu pokoleniu tę pamięć o zbrodni sowieckiej przekazywali, żebyśmy o tym pamiętali. Bardzo dziękuję.